Pomimo coraz niższych temperatur rolnicy i doradcy rolni regularnie sprawdzają stan posianych jesienią zbóż. To pola pod Wołczynem, gdzie teraz rośnie jęczmień.
W tym roku siew był opóźniony o parę dni. No i ta susza, która tutaj w dalszym ciągu występuje w naszym rejonie, powoduje, że te rośliny nie są tak przygotowane do zimy, jak to zazwyczaj było. Chodzi o rozkrzewienie. Widać tutaj także powoli wpływ i nasilenie szkodników, które w tamtych latach było o wiele mniejsze. Ciepła i sucha jesień spowodowała, że tych szkodników nasilenie jest w tym roku bardzo, bardzo duże. Także tutaj zabiegi insektycydowe. Na tym polu też został wykonany zabieg herbicydowy przed zimą, także myślę, że jęczmień ozimy jest przygotowany do zimowania.
Brak wody chroniczny w zasadzie od 5 miesięcy mamy permanentną suszę, gdzie temperatury powietrza 2018 versus 2017 są o kilka stopni wyższe. I to jest porażający fakt, który mówi o tym, że klimat się nie zmienia, tylko on już się zmienił.
To jest pole doświadczalne w okolicy Głuchołaz obsiane pszenicą. Wschody były trudne, bo gleba w czasie siewów była mocno przesuszona.
W chwili obecnej prowadzone są tutaj doświadczenia, gdzie od fazy trzeciego liścia pszenicy roślina jest stymulowana bardzo mocno różnymi produktami, gdzie celem tejże aktywności jest bardzo silny rozwój systemu korzeniowego, tak żeby była wytworzona maksymalna ilość czegoś, co jest najważniejsze w pszenicy, która w warstwie od 0 do 20 cm ma ponad 80% masy korzeniowej, żeby był wśród tej masy korzeniowej najważniejszy czynnik i składnik masy korzeniowej, jakim jest system włośnikowy, który pozwala roślinie czerpać wodę ze składnikami pokarmowymi.
Wielu rolników jeszcze w listopadzie prowadziło zabiegi na uprawach.
Zasilamy pszenicę, żeby dokrzewić preparatami, tak zwanymi biostymulatorami, aby tutaj poprawić kondycję przezimowania i ich poprawić ich właściwości przezimowania przed zimą. Są to preparaty na bazie aminokwasów i poprawiają zawierające mikroelementy i makroelementy. I zadaniem jest poprawa kondycji przezimowania, wydłużenie systemu korzeniowego. Generalnie jest wzrost odporności na choroby, przede wszystkim zboża, oraz jest także regeneracja po jakichś uszkodzeniach związanymi tutaj Przez szkodniki, które mogą w tym roku zwłaszcza, gdzie tych nasilenie szkodników jest bardzo, bardzo, bardzo duże.
Przezimowanie zbóż zależy od kilku czynników, przede wszystkim od zimotrwałości odmian.
Genetyka jest podstawową historią. Trzeba troszeczkę się ostudzić swoje zapały, jeżeli chodzi o sięganie po najnowsze odmiany wysokoplonujące. Trzeba patrzeć na jeden czynnik, na czynnik, jakim jest zimotrwałość. Drugie, wczesny termin siewu, tak żeby pszenica wchodziła w okres zimy w fazie tak, jak jest to tylko możliwe zadoksa. Jest to bardzo różnie, niektóre pszenice wchodzą już początkowo się krzewiąc, to jest zadoks bardzo wczesny, ale to jest najlepsza metoda, żeby pszenice mogły przetrwać. Kolejnym elementem to jest stosowanie całego zestawu makro i mikroskładników. Mówi się, że 17 makro i mikroskładników jest istotnych. Dostarczenie tego w formie dolistnej po to, żeby odżywić tą część zieloną, która jest, po to, żeby ta część zielona produkowała maksymalnie system korzeniowy.
Innym rozwiązaniem jest siew zbóż przewódkowych.
Zboża przewódkowe no to są pszenice jare, które można zasiać w grudniu, tak? One wtedy przezimują na zimę. Wiosną szybciej wystartują, rozkrzewią się, nie? Dadzą troszeczkę lepszy plon jak te same odmiany siane wiosną. Wykorzystują po prostu wilgoć zmagazynowaną zimą. Stosuje się to głównie po burakach czy po kukurydzy, która późno schodzi z pola, nie? Gdzie właśnie może są warunki złe, w listopadzie nie można zasiać zbóż ozimych, nie pszenicy ozimej. Wtedy można w grudniu spróbować zasiać pszenicę przewódkową, jak jest parę dni dobrej pogody i na polu jest tam takie warunki, gdzie można wjechać i wykonać siew, nie?
No w tym roku akurat kukurydza była zebrana o wiele wcześniej, dlatego myślę, że zbóż przewódkowych będzie sianych o wiele mniej, ale bywały lata, że w naszym gospodarstwie sialiśmy pszenicę przewódkową w grudniu, co nam pozwalało zaoszczędzić przede wszystkim czasu na wiosnę. Wiadomo, sytuacja, jeżeli chodzi o wilgotność gleby, o wiele lepsza jest jesienią czy zimą, kiedy na wiosnę następuje przeparowanie gleby. Także to pozwalało nam na uzyskiwanie lepszych plonów, na pewno pszenicy przewódkowej.
Lada dzień przyjdą niskie temperatury, które wyhamują wegetację zbóż. Dopóki pól nie przykryje śnieg, eksperci radzą kontrolować stan upraw.